Dzień dobry, tu Iwona z kanału z Iwony Życia Wzięte i dzisiaj o wierzbie mandżurskiej. Podejrzewam, że wiecie, o co chodzi. Znacie taką poskręcaną, kręconą, grubszą, cieńszą, wyższą, niższą wierzbę mandżurską. Wierzba jak to wierzba, ma te same właściwości, czyli z tej kory tej wierzby i innych wierzb można robić ukorzeniacz, ponieważ jest tam bardzo dużo hormonu wzrostu. Można robić lek przeciwzapalny, przeciwprzeziębieniowy, ponieważ ma ten sam składnik co nasza aspiryna. Tutaj zobaczcie, to nie jest moja pierwsza wierzba, którą ukorzeniam. Jedna taka płacząca, piękna rośnie już u nas w ogrodzie, ma 2 lata i rośnie jak szalona. Podejrzewam, że dobre miejsce jej wybraliśmy. Ale to, co tutaj widzicie, te zielone, zielone pędy i te różowe, piękne korzonki, może przybliżę, to jest po prostu dwutygodniowy zamoczony kijek w wodzie. Wierzba ma naprawdę dużą siłę wzrostu, ona się rozrasta i nic innego. Ja to obcięłam, to co wyrosło, to może być jako ozdoba na stół wielkanocny, który za 2 tygodnie mamy. Koronawirus nie przeszkadza tej wierzbie, więc ja delikatnie, żeby nie połamać tych korzonków, a nawet jak połamię, to muszę Wam powiedzieć, wierzę, że ona to puści i tak. Wsadzam pojedynczo. Nie mam rękawiczki, bo ze względu na ograniczoną ich ilość, no niestety nie mam, ale przysypuję. To jest zwykła ziemia ogrodowa, dodałam trochę i po wierzchu posypię. To jest wysuszona kawa, którą pijam, oczywiście bez cukru, to jest kawa z filterka, więc podsuszona troszkę, żeby zakwasić ziemię, ale tylko troszkę, dodać tutaj jakiś. I ta wierzba sobie będzie rosła. Obficie podleję i póki co jeszcze są przymrozki na dworze, zostanie w domu, ale za kilka dni, jak tylko zrobi się w nocy plusowo, pójdzie już na balkon. Tę posadzę w inny sposób, też do doniczki, ale być może od razu na balkonie, poczekam jeszcze jakiś czas. Natomiast pokażę Wam, co zrobię jeszcze. Tu przygotowałam jeszcze jedną taką małą doniczusię, ponieważ tę wierzbę będę chciała prowadzić na takie drzewko, które uformuję. Natomiast ten tutaj, przepraszam, tę tutaj doniczkę przygotuję też razem z kawą, kawoszki, wierzby mandżurskie kawoszki. Poobcinam te pędy, które i tak już są obcięte. Wiecie, w zeszłym roku znalazłam miejsce, gdzie mogę, bo ktoś obciął po prostu gałęzie, które zwisały nad parkingiem i z tych gałęzi trochę sobie wzięłam do domu takich grubszych gałęzi, robiłam dekoracje później. Pięknie wyglądają, nie, te jeszcze nie potnę, ale z tej może jeszcze mi się coś uda. O, jak widzicie, przycinam i z tego chcę spróbować, jak zwykle eksperymentuję. Nigdy tak nie robiłam, ale to nie znaczy, że nie trzeba zrobić. Wkładam 3 W ten sposób, żeby była pewna odległość i takie trzy będę chciała razem prowadzić, aby z tego później powstał taki krzak. To ma być drzewo, którego koronę będę formować, to natomiast chcę zostawić na krzaki. I wiecie, jak krzak jest gęsty, to łatwiej się wycina po prostu takie gałęzie i nie szkoda. I te gałęzie, które zaschną później, wykorzystam do dekoracji. Także w ogóle proponuję Wam się zainteresować wierzbą. To jest bardzo interesujące drzewo, upiększa, szybko rośnie i tak naprawdę nam daje wiele możliwości z nim coś tam zrobić. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do eksperymentowania. Teraz jest wiosna, jak macie ogrody, to nawet wetknijcie takie pędy wierzbowe i też Wam urośnie. Ostatnio zaczęłam czytać coraz więcej o wierzbie energetycznej. Wiecie, sprzedaje się takie centymetrowej grubości do 2 cm patyki, 25 cm wkłada się w ziemię i rośnie. Także zapraszam do uprawy wierzby, jakiejkolwiek. Mam płaczącą, teraz będę miała mandżurską. Pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia w tym trudnym czasie.